Witam, nazywam się Maciej, a to jest kolejny odcinek z gry Agatha Christie, Morderstwo w Orient Expressie i zanim zaczniemy, przypominam, że możecie zostawić łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję, co pomoże w rozwoju naszego kanału. My jesteśmy oczywiście w restauracji z poprzedniego odcinka jeszcze. Tu mamy naszych kucharzy, którzy się kłócą dosłownie o wszystko. Może... O, ja mogę wchodzić wszędzie. A wejdę sobie na kuchnię, czemu by nie? Posprawdzamy, poszperamy. Wezmę sobie oczywiście butelkę wody, no bo kto mi zabroni? <laughs> A jednak nie, jednak mogłem tylko ją otworzyć. Ale może gdzieś złoty wąs jakiś jest? Ja bym zebrał chętnie. Mogę z nim w ogóle porozmawiać, czy... Nie, nie mogę. Ale fajnie wiedzieć, że mam dostęp do wszędzie. To, to jest akurat dosyć fajna sytuacja. I tu mam toaletkę. Bardzo piękną. O, wąsik! Nie wiem, który to jest nasz z tego rozdziału.
Golden.
Złoty wąsik! dwa na trzy, czyli jeszcze jednego wąsa muszę gdzieś znaleźć. Tam wejść nie mogę. Przechowalnia. O. No dobrze, no dobrze, no dobrze. Czyli wracamy do naszego przedziału. Jesteśmy oczywiście, przypominam, po rozmowie z panem... Nie pamiętam. No chłopem, który tam stwierdził, że chcą go zabić i muszę mu pomóc, bo na niego czyhają. Oczywiście, jeżeli ktoś czytał książkę lub oglądał film, to wie, że faktycznie ten człowiek może mieć problemy. Dla osób, które jeszcze nie wiedzą, nie będę starał się spoilerować, chyba że już zaspoilerowałem w poprzednim odcinku, to przepraszam. Ale będę starał się jakoś tak za bardzo nie spoilerować. Oczywiście o tej historii wiem chyba wszystko, bo no tak jak już mówiłem wcześniej, czytałem książkę, oglądałem film, jestem na
A nightcap, Monsieur Poirot?
A cup of coffee, Monsieur Fouché.
bieżąco. Panie Fischer, potem udam się do mojego nowego przedziału.
Then I will retire to my new
A, czyli chcielibyśmy kawę.
I'm sure you will find it to be most comfortable.
Okej. On jest Szwajcarem, jego ojciec jest Szwajcarem, więc obstawiam, że on jest też oczywiście barman w wieku, no może mieć z trzy dychy niecałe. No tak obstawiam, tak nawet wygląda na takiego młodego dosyć.
My little grey.
Muszę przyznać, że bardzo ładnie wygląda tutaj mapa, po której możemy się przedostawać. Na przykład ten bar z tym e, pięknym fortepianem. O, oczywiście zamykałem. W ogóle postacie moim zdaniem są bardzo ładne. Takie nie za bardzo realistyczne, takie nieprzesadne, ale są takie nie najgorsze.
I thought you'd left us. You said you were heading off to telegraph.
Mogę ich ominąć, ale mogę z nimi porozmawiać. Przy okazji, tak jak mówiłem wcześniej, rozglądam się za wąsami i ten, z tym panem mogę porozmawiać.
You misunderstood me.
Źle mnie pan zrozumiał.
Man, your baggage.
Mój bagaż zniknął?
Gone.
O nie.
It has been moved into.
Tamci nic mi nie chcieli powiedzieć, więc e, wracam do swojego pokoju. No przy okazji, <laughs> dalej rozglądając się za naszymi wąsami, sprawdzam dosłownie... O, dzień dobry, z czemu pan tu siedzi? E, sprawdzam dosłownie każdy zakamarek, bo może się okazać, że wszędzie
I wish you a good night, Mister Poirot.
Good night.
się to znajduje. A i chłop mnie zaczepił tylko po to... Nie wiem, co on tam pisze, ale na pewno nie pisze.
I hope you'll sleep well and that your bed will be ready in the morning.
Chłop mnie tylko zaczepił tylko po to, żeby mi życzyć dobranoc. Kobieta mnie zaczepiła, zaczęła rozmawiać ze mną, po czym powiedziała, że nie wiem, kim pan jest. Kobieta mi całe życie swoje powiedziała, nie wiedząc, kim jestem. O.
A, to kogo ja mijałem w tym przedziale? Aż musiałbym zobaczyć. No ale ciekawe, że on tutaj...
Monsieur Ratchett seems very upset.
Pan Ratchett. E, tutaj sobie posy, po, po, posy, po, pośpipowuje. Chyba że mnie wyminął, ale nie wydaje mi się, bo że to ktoś inny rozmawiał w barze z tym jego kamerdynerem czy kimś tam. Aż muszę normalnie iść zobaczyć. A, to ten! A to... Dobra, nie, pogubiłem się, kto z kim mieszka. Czy ja mogę to jakoś zobaczyć? E, nie tutaj, pod escape'em? Pod pauzą? Od, pod escape. Um, tu mamy nowe postacie, mogę się o nich troszeczkę więcej dowiedzieć. I ten człowiek jest sekretarzem, nie Ratcheta? Emerytowany... A to jest ten, bo on jest jego sekretarzem. A on jest... No dobra, ja mu przecież te kolczyki szukałem, nie bilet, ale kolczyki on miał w pokoju. Dobra, już wszystko pamiętam, przynajmniej staram się pamiętać. Wychodzi na to, że pokój dwieście dwa jest moim pokojem. Piękny pokój z kwiatami. Jaki ładny pokój, ja bym sypiał w takim normalnie. Patrzcie, jaki ten. To jeszcze jest zamykane, takie umywalka, toaletka. Ciężko to jakoś tak normalnie, sensownie nazwać. Mógłbym się położyć. Mm, e, chyba to zrobię, bo nic więcej innego tutaj nie widzę. Z tego, co mi się wydaje, to teraz będziemy mieli sytuację właśnie tą bar- najbardziej podejrzaną, bo ona się działa w nocy, kiedy wszyscy spali i wtedy będzie cała rozgrywka się dzieć. Idź spać do swojego nowego przedziału. Dzwonek. O, ciekawe. Sprawdźmy. Do, no, no, Ratcheta chyba.
Monsieur Ratchett?
Dobrze, mieliśmy pukanie naszego tutaj kamerdynera czy kogoś tam. dwunasta trzydzieści siedem. Tylko pytanie, czy to jest czas ten dwunastogodzinny, ale to wtedy było chyba... Nie, dwunasta P M. A nie, to jest czas dwadzieścia cztery godziny. On poszedł spać o dwunastej i wstał o pierwszej? Co jest nie tak z nim? Ale mamy kolejną pobudkę. Chyba znowu pukają do pana Ratcheta, tak mi się wydaje.
Good night, madame.
A nie, do teraz kobiety tej. Mhm. I czy on pójdzie do mnie, czy do Ratcheta? O, chyba idzie do mnie. Nie patrzy tak na mnie. O, wszystko w porządku? Zatrzymaliśmy się. No, wszystko w porządku.
The American lady?
Yes, don't worry.
Ale tak, proszę się nie martwić.
You know how Missus is.
W końcu zna pan panią Hum Dum.
Imagine to yourself the time I have had with her.
Proszę sobie wyobrazić, co przez nią przeszedłem.
But insists that there is a man in her compartment.
Upiera się i to jak, że w jej przedziale jest jakiś mężczyzna.
Just imagine it, monsieur.
Niech pan to sobie wyobrazi na takiej małej przestrzeni.
In a space of this size, where would he conceal himself?
Wszedłem z nią w dyskusję, spytałem, gdzie miałby się ukryć.
I argued with her. I point out that it is impossible.
Wyjaśniłem, że to niemożliwe, ale ona nagle e, nalegała.
She insists. She woke up and there was a man there.
Obudziła się, a obok stał mężczyzna.
How, I asked, did he get out and leave the door bolted behind him?
Spytałem więc, jakim cudem wydostał się i zostawił za sobą zareglowane drzwi.
But she will not listen to me.
Ale ona nie chciała słuchać. Hmm, to osoba, która rzeczywiście stroni od y, czegoś słuchania.
That one does not leave time to listen.
Słuchania chyba.
The train has stopped, Mister Michel.
We have run into a snowdrift.
Pociąg się zatrzymał, panie Michel. Wjechaliśmy w zaspę. Kto wie, jak długo tu postoimy.
Heaven knows how long we shall be here. I remember once being snowed in for seven days.
No, to już wszystko jasne. Pewnego razu śnieg zasypał nas na tydzień.
Where are we?
Hmm.
Between Vinkovci and Brod.
Między Winkowci i Brodem.
Oh la la, it's time for me to go back to bed.
Ulele. Pora, żebym wrócił do łóżka.
I
Życzę panu dobrej nocy, messie, a raczej jej reszty. No tak, muszę przyznać, że ja już wiem, co się wydarzyło. O, o, telefon mamy. Mogę sobie go posprawdzić. Jaki case na telefon. Jo cię kryca normalnie. Z tego co ja wiem, to się działo kiedyś, kiedyś. On ma telefon dotykowy. Hmm. Chyba że to jakaś odnowiona wersja, no nie wiem, nie wiem. Dobra, idziemy spać dalej. Mamy jakąś kobietę, która sobie biega po pomieszczeniach. Słyszeliśmy przed chwilą jakiś huk, więc to mogło być wszystko. Zbadaj korytarz. Nie badałem, on sam wstał i sam sprawdził. To jest dwadzieścia minut po tym jak... dwadzieścia pięć minut dokładnie. Czy nawet dwadzieścia sześć po tym, jak rozmawialiśmy z naszym tutaj kamerdynerem czy kimś tam. Ukończyliśmy rozdział pierwszy i teraz możemy sobie posprawdzać tu jakieś rzeczy.
Wax to preserve the perfect symmetry of the mustache.
Wos do zachowania idealnej symetrii wąsa. No jakbym miał wąsa, to bym sobie też go takiego hodował. To pewnie też jest do wąsów.
Finest of curves.
No cóż, możemy sobie wyjść z naszego przedziału. Co ciekawe, to mm, w sumie nie znalazłem wąsa. Więc jestem bardzo z, zintrygowany, zaciekawiony, czy jakkolwiek innego słowa trzeba by było użyć. Gdzie on mógł się podzieć, bo tam wszystko sprawdziłem znowu i znowu tego wąsa nie znalazłem. Hmm, ciekawe. Doszedłem do wagonu restauracyjnego. Tutaj mamy tych panów znowu. Nie wiem, czy on nie jest sekretarzem jego. Może mi się coś pomyliło. Musiałbym zobaczyć poprzednie odcinki. Ale skoro jestem w y, przedziale restauracyjnym, to oczywiście zajrzymy sobie do kuchni, która jest bardzo pięknie wyposażona i mamy wąsa, jeden z,
You can never have too many of these.
z trzech. Okej. Tu moglibyśmy sobie wziąć tonik. Ciekawa lodówka w ogóle, w której są tylko napoje. Tyle jest miejsca, a oni wszystkie warzywa i owoce trzymają na zewnątrz. Co ciekawe. Coś tu było? Nie, wydawało mi się. Tu sobie kroi marchewkę. Ja cię kręcę jakimś tępym nożem. Gdzie on ma końcówkę ostrą? Co to za nóż tragiczny. A tutaj pan robi jakiś sos serowy. Dalej przejść nie mogę. Jeszcze mi się cofnął o jeden wagon, zobaczył, czy mogę w ogóle tam przejść do przechowalni. Przy okazji jeszcze zajrzymy do kibeleczka. A w kibelku mam... Kurczę, te odbijające się światło od tych wszystkich rzeczy mnie jakoś tak e, dekoncentrują z wszystkiego, ja nie wiem. A i przy okazji, chyba nie wiem, czy informowałem, ale idziemy do przedziału dwieście trzy. A przedział dwieście trzy to jest oczywiście pana Ratcheta, który nas prosił o pomoc. To już wszyscy wiemy. Tutaj w ogóle oni historię jakieś opowiadają. Ja sobie przesłuchałem, ten nie zdąży na ten, na prezentację swojego samochodu elektrycznego, tam ktoś nie zdąży na jakieś tam spotkanie, czy nie wiem, coś, a na, na pociąg, czy tam na statek, no coś takiego. A my idziemy do Monsieur Bouca.
My good friend.
No i pan Ratchet nie żyje. Hmm, kto by się tego spodziewał. Został pchnięty nożem. I to jest ważne ile razy.
I am Doctor Constantine.
Mm, doktor Konstantin.
Forgive me, doctor. You are a medical examiner?
Proszę wybaczyć, doktorze, jest pan koronerem.
No, but I have assisted in post-mortems at Nairobi Hospital, where I am a teaching fellow.
Nie, ale asystowałem przy sekcjach zwłok w szpitalu w Nairobi, gdzie pracuję jako wykładowca.
I am familiar with your excellent institution.
E, pańska wspaniała instytucja nie jest mi obca.
I do not intend to perform a full autopsy, but a preliminary examination should be of some use.
Nie zamierzam wykonywać pełnej autopsji. Ale wstępne badanie powinno się przydać.
Of course. May I have a look?
Oczywiście, mogę rzucić okiem na ciało, później możemy porównać
Then we can compare notes.
Please, if you need any help, I won't be far away.
notatki. Jeśli będzie pan potrzebował pomocy, to znajdzie mnie pan w pobliżu. Jasne, bardzo się cieszę. On jest, no, pracował w Nairobi, więc Kenii, nie wiem, czy w Kenii, nie wiem, gdzie jest Nairobi. I on jest kolekarzem. Nie wiem, z czterdzieści siedem, osiemdziesiąt dziewięć, nie, osiemdziesiąt dziewięć to za dużo. Kenijczyk, dobrze trafiłem. Mhm, czyli Nairobi jest w Kenii?
I'm right again.
Znów mam rację, często mi się to zdarzy.
That happens to me a lot.
Nie wiem, czy akurat Nairobi jest w Kenii, ale trafiłem, więc jest dobrze. Tu mamy jakieś leki. Pharma Sleep, czyli coś do spania.
Box of sleeping pills.
No, tak jak myślałem.
I'll take photos.
Do... O, chłopcu zdjęcie zrobił. Tego się nie spodziewałem. Mm, do zapamiętania mamy safe, którego raczej nie otworzę, ale mogę wpisać kod. O, co ciekawe. Mamy walizeczkę. Zanim sobie przejdziemy do gościa, to poszukamy sobie śladów. Może jakieś tutaj e, coś znajdziemy ciekawszego. E, wydaje mi się, że w walizce chyba nic takiego wielkiego nie będzie. O, co jest? A, mogę tak robić ewentualnie. Alicja spacerowała po lesie, w którym rosło tysiąc kwiatów. Zebrała dziesięć z nich i ułożyła z nich bukiet. Wtem bukiet zamienił się w motyla, a kwiaty na ziemi zaczęły się mnożyć. Ich liczba uległa podwojeniu, czyli dwadzieścia. Nie, czekajcie. dwadzieścia, czy tylko tych zebranych, czy w ten bukiet, czyli dziesięć, dwadzieścia. Alice stanęła przed drzwiami, które powiedziały, jeśli chcesz opuścić las, musisz powiedzieć, ile kwiatów w nim zostało. Skoro dziesięć, one się pomnożyły, czyli dwadzieścia, dziewięćset osiemdziesiąt, dwadzieścia, osiem, nie, dziewięćset osiemdziesiąt, dobrze.
Not exactly the reading material one would expect of a man like Ratchett. Not exactly the reading material one would expect of a man like Ratchett.
Po człowieku takim jak Ratchett spodziewałbym się innych lektur. To nie jest lektura, to jest podpowiedź do hasła.
Expensive clothing, recently laundered.
Niedawno oprane. Jestem tego pewny, że to jest podpowiedź do hasła. Albo do czegoś innego. Skoro mieliśmy najpierw dziesięć, później dwadzieścia. Okej. Hmm. Mamy cztery liczby, a tam było tysiąc kwiatów. Czyli to będzie zero, dziewięć, osiem, zero? Hmm. To miałoby sens. Albo dziewięć osiemset. Hmm. Podwoiła się. A jakbyśmy zabrali jeden, czyli mielibyśmy dziewięćset, tysiąc osiemset może? To jest hasło do rozwiązania ogólnie.
Okej. Trzeba będzie coś innego tutaj znaleźć.
Where can the killer have gone?
Zamek.
This door communicates with compartment two oh four.
Gdzie mógł udać się zabójca? Te drzwi prowadzą do przedziału dwieście cztery. Zasówka po tej stronie jest odsunięta.
The latch is open on this side.
Ciekawe, że jest ten przejście z pokoju do pokoju, czyli mogła widzieć mężczyznę tamta kobieta. Mamy papierek.
I wonder what could be in this photo.
Ja mogę to mogę to poukładać, powiedzcie. Ja chcę to poukładać, weźcie mi dajcie. Proszę.
I wonder what could be in...
No ja wiem, że tu jest ten, dajcie mi.
I want, I wonder what could...
No tu jest kotek, czemu nie mogę poukładać? Otwórz podarte zdjęcie. A, na mapie myśli. O. No dobrze. To będzie proste. Mogę to obracać? Dobra, czyli jednak to nie będzie takie proste, jak sądziłem. Ale fajnie wiedzieć, że mogę coś takiego zrobić. E, tu gdzieś. Kolejne stopy. Część głowy. Ej, kozackie to jest, ale mi się to podoba. Tu mamy ucho, tu mamy raczej podartą, albo nie. O, myślałem, że to jest od góry. Dla Daisy. Mhm.
For Daisy.
Ciekawe, bardzo ciekawe bym powiedział.
Me. Nicholas.
Nie spodziewałem się, że to będzie dla jakiejś kobiety, ale może tak będzie. E, dobra, tu mamy wszystko, tu mamy wszystko, tu w ogóle mam dwie sprawy. Mamy podróż Orient Expressem i tu mam wszystko ogarnięte i tu mamy jeszcze śmierć Ratcheta. Okej, fajnie wiedzieć. Tu możemy jeszcze sobie zobaczyć jakieś zamki.
The chain lock is broken. Monsieur Michel told me that he broke the chain on the door to get into the room.
Wspomnę, że zerwał łańcuch na drzwi, by dostać się do przejazdu. No to logiczne.
I shouldn't leave until I have finished inspecting the crime scene.
No jeszcze nie chcę stąd wychodzić. Leży sobie, jak żaba na liściu. Wow, ale tu rzeczy mam. Tu mogę coś sprawdzić. Co to jest? Chusteczka. Na której nic nie ma, prawdopodobnie.
A handkerchief with the letter H embroidered on it.
Chusteczka z wyhaftowaną literką H.
I'll take photos.
Eee, ciekawe. Mi się wydaje, że to będą podpowiedzi do wszystkich, yy, do osób, które mogły być zamieszane w to.
It belonged to Ratchett?
Exotic Vape. Czy to mogło należeć do Ratcheta? Do jakiejś osoby palącej. W ogóle to, to akcja dzieje się... O, pistolet. Akcja dzieje się w dwa tysiące dwudziestym trzecim, co jest ciekawe. Wydaje mi się, że w książce był chyba starszy troszeczkę rok.
I'm sure I will find some interesting things inside.
Znajduje się coś ciekawego. Mhm.
You see, the victim has been stabbed many times.
Czas na zbadanie ofiary.
Several alone would have been fatal.
Wiele razy. Kilka dźgnięć by doprowadzić do śmierci.
Yes, I agree.
Tak, zgadzam się, niezwykle brutalny atak.
An attack the most savage.
Trzeba policzyć dziury. To jest bardzo ważne.
I will, of course, prepare a complete report on my findings.
Przygotuję kompletny raport z moimi obserwacjami. Okej. I? A, ja tylko zdjęcia sobie porobiłem. A, ja mogę tylko powtórzyć, to ja, to ja nie chcę.
Yes, I...
Ja myślałem, że to, nie wiem, policzy te dziury czy coś. To by nam się bardzo przydało.
I
Znam chyba hasło. tysiąc osiemset osiemdziesiąt? Nie.
Było dziewięćset dziewięć, bo z dziesięciu zrobiła bukiet i one zamieniły się w motyle. Czyli zostało dziewięćset dziewięćdziesiąt na ziemi. A one się pomnożyły. Czyli dziewięć razy dwa to jest osiemnaście. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt. Bo drugie dziewięćdziesiąt też jest razy dwa. A ja nie wiem, tak po prostu os-, o, na, na osiem zamieniłem, nie wiem czemu. Dobra, ogarnąłem to. For each person heart you will suffer the same harm. Your death is near. We never forget. My nigdy nie zapomnimy.
Hmm, unusual.
Wydaje mi się, że mamy wszystko, więc możemy sobie przejść na nasz, te, nasz tab. O, mamy sposób ucieczki, mamy coś jeszcze. Przebieg wydarzeń. E, wybierz dwa elementy, które mogą się połączyć. Broń, napój, tabletki nasenne jak najbardziej. Jako że wiecie, no przed snem się łyknął. Okej. Okay. List z pogróżkami pod adresem Ratcheta w... To raczej w ogóle się nie łączy ze sobą.
No, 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 not good.
Broń z zegarkiem.
I do not think that's the right answer.
Broń z pogróżkami, dlatego nosił go przy sobie, okej, to ma sens. Ratchet był czujny. I zegarek z Ratchetem?
Think, Poirot, that is not a good answer.
Dobra, tu już nie mam za dużo połączeń. Spanie z tymi. Ratchet chciał zachować czujność, jednak wziął tabletki nasenne. No to ciekawe właśnie. Podsumuj.
I can't imagine Ratchett taking a sleeping pill in fear for his life.
Wątpię, że Ratchet wziął środki nasenne, skoro obawiał się o swoje życie. Też nie głupie.
That was easy.
Oh, that was easy. Pracownicy Ratcheta. Sprawdźmy. Wydaje mi się, że dla Ratcheta pracował pan MacCcaM. I ewentualnie on. Bo tutaj chyba nie mam żadnego. Pan Mo... Pan Mori? O, trafiłem. Zanim sobie pójdziemy przesłuchiwać ludzi, to ja bym chciał jeszcze ucieczkę sobie tutaj sprawdzić i mamy tak. Wybierz dwa elementy, które wskazują, że ten. No to pewnie rozłupywanie i łańcuch, że pękł. No to logiczne. Że zasuwka była zamknięta, czyli nie mógł wejść środkiem. Tu mamy drzwi otwarte, w przedziale są drzwi łączące z poprzednim i one były otwarte. To logiczne. E, morderca mógł wyjść drzwiami łączącymi przedziały, gdyż y, coś tam, coś tam. Dobra, nie było śniegu i wszystko pozamykane. I najprawdopodobniej morderca miał na, e, nadzieję że na to, że wyjdzie przez okno na kolejnej stacji. Pociąg jednak do niej nie dojechał. No to ma sens. Podsumuj. A więc morderca musiał wyjść przez przedział pani Hubbard.
So, the murderer must have exited through Madame Hubbard's room.
Hubbard.
That's the right answer.
Oh, that was easy. O, jeszcze mam kolejne. Świadkowie ucieczki mamy. Dwóch ludzi do zidentyfikowania, które dwie osoby mogły zauważyć mordercę uciekającego z przedziału. Na pewno pan Michel. No musiał. I pani Hubbard. I oni zauważyli, znaczy pani Hubbard na pewno.
I'm I'm right again. That happens to me a lot.
No wiem. No tak, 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 tak. Musimy pogadać jeszcze z tymi dwoma. Ja ci kręcę kolejnych dwudziestu ludzi do porozmawiania. Myślę sobie, przy okazji się trochę podrapię.
I think I've seen everything I need at the moment.
Chyba zobaczyłem już wszystko.
I am counting on you to finish your analysis.
Liczę, że zakończy pan swoją analizę.
I'll have a more detailed report for you as soon as I can.
Przedstawię panu szczegółowy raport tak szybko, jak będzie to możliwe. E, wydaje mi się, że możemy sobie na szybko jeszcze porozmawiać z chociaż jedną z osób. Tędy nie mogę wyjść, prawda? Nie, nie mogę. Muszę wyjść drzwiami. No oczywiście, że muszę z Bukiem porozmawiać, bo zapomniałem o nim.
Did you?
Pan Buc o dziwo potwierdził um, wersję zeznań e, pana, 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 pana Konstantin Tarintana, którego nie pamiętam nazwiska, czy tam imienia. A czemu ja nie mam połączenia z jakimś innym przedziałem? Bez sensu. On miał, a nie, ja nie mam. Tak czy inaczej, musimy porozmawiać z tym panem, więc skoro jest w pobliżu, to i tak pogadamy z nim, bo muszę dwie rzeczy od niego wyciągnąć. Czy widział i listę pasażerów.
Monsieur Michel, I must...
Mamy listę pasażerów i A W chyba nie mamy. Mam Archibalda Ar- Abarntuta, który to nie jest on. Nie mamy chyba jakiejś A W postaci, tak mi się wydaje. Mogę to obrócić, ale to nic mi nie da totalnie. Mogę sobie jeszcze przybliżyć. Eee, tak, za dużo teraz nie jestem w stanie z tego wyciągnąć za bardzo.
Are you a smoker? Indeed.
Co robił pan Michele? W sumie nic się za bardzo nie dowiedziałem. O ja ci kręcę, muszę to posegregować. Mm, dobra. Koło północy on... E, nie wiem. W sumie to nie wiem jak to po... Ja go nie słuchałem! Nie mogę. Pan Michel pozostaje na swoim stanowisku do rana. No to to będzie na końcu. Mm, to logiczne. On posłał łóżko, tutaj rozmawiał ze swoim przyjacielem. Z powodu zaspy wzywa pan e, pana Michela. Mhm. Pani Hubert wzywa pani Michela, potem rozmawia ze mną. To bardziej coś takiego może. O. Spróbujmy tak.
No, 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 that's not good.
Nie? Poważnie? No najpierw palił fajkę, a później wrócił. No logiczne. To, to troszeczkę logiczne było.
My little gray cells did not let me down.
Do domyślenia się. Przynajmniej. I znowu mamy przeglądanie tutaj pomieszczenia. Mamy... Mm,
Here is a jacket button. It bears the logo of the Orient Express.
to jest yy, ten, no, ta spinka do żakietu, czy jakoś tak. Do żakie-, żakiet? To, chyba tak. Te, te guziki, co się przy, do rękawów przy, przytyka.
The luxury of the Orient Express is present in every detail.
Ciekawe, że <laughs> zaglądam do wszystkich szafek. Nic tu nie ma. Mhm. Myślałem, że coś znajdę. A, w zlewie nic się więcej nie dzieje. Bardzo ładny zlew przy okazji. Tu mamy jeszcze jakąś buteleczkę, tylko ja nie mogę... Nie wiem, czy ona... A nie, to jest światło znowuż. Tutaj zasuwka jest zamknięta.
This door connects to Monsieur Ratchett's Compartment. It was latched on this side.
Te drzwi prowadzą. Były zamknięte zasówkę z tej strony. Hmm, ciekawe. Bardzo interesujące. Dobra, możemy ją chyba przesłuchać. A nie, jeszcze wąsik przy okazji. Drugi w tym rozdziale z trzech.
Another golden moustache.
No i przesłuchujemy ją. O, mamy konfrontację. Leżałam na łóżku. Moja kosmetyczka wisiała na haczyku na drzwiach. Z łóżka nie widać było zasówki. Widać ją było. Dlatego też poprosiłam panią Molson, żeby sprawdziła, czy drzwi są zamknięte.
Are you sure everything you've told me is accurate, Madame Hubbard?
Czy na pewno wszystko, co mi pani powiedziała, jest zgodne z prawdą?
Of course. I have an excellent memory.
Mam świetną pamięć. E, wybierz element dotyczący jej kłamstwa. Wstanie z łóżka, widoczna zasówka.
Missus Hubbard, I tested putting your toiletry bag on the door, as you told me.
Powiesiłem pani kosmetyczkę na drzwiach, tak jak pani mówiła.
From your bed, you can easily see the latch on the door.
Z pani łóżka wyraźnie widać zasówkę w drzwiach.
The toiletry bag does not hide the latch at all.
Kosmetyczka w ogóle jej nie zakrywa.
Are you saying I'm lying?
Twierdzi pan, że kłamie? Myślę, że wcześniej została powieszona nieco inaczej.
It may have been stuck somehow in a different position, or I may not have seen it in the dark.
Jak? Albo nie dostrzegam zasówki w ciemności, albo nie przyszło mi do głowy na nią spojrzeć, irytujący człowieku.
Or I didn't think to look, you irritating man.
Details matter, madam.
Szczegóły są ważne, madam. Doszło do okrutnego morderstwa.
A man has been most savagely murdered. You will excuse me if I attempt to separate the truth from the false.
Proszę wybaczyć, że próbuję oddzielić prawdę od fałszu.
Forget my toiletry bag and focus on who entered my compartment.
Niech pan zapomni o mojej kosmetyczce i skupi się na tym, kto wszedł do mojego przedziału. Zapewne po tym, jak zabił pana Ratcheta.
Madame Hubbard.
Myślę, że na ten moment moglibyśmy sobie zakończyć ten odcinek. W sumie albo jeszcze nie. Jeszcze jedną rzecz widzę, mogę zrobić sobie w naszej e, tutaj rzeczy. Umknął panu Michelowi. Wybierz dwa elementy, które się łączą. Pan Michel między pierwszą dwadzieścia a pierwszą którąś tam był na siedzeniu, a o tej wszedł morderca prawdopodobnie. Y, uciekł niezauważony o pierwszej piętnaście. Już? To tyle? Jedną rzecz miałem połączyć? Ciekawe.
While Monsieur Michel
Bo to pojawiły się dwie opcje. E, czy pan Michel jest podejrzany, czy pan Hubbard? E, weźmiemy sobie, że no... W sumie z nią ciężko. Wydaje mi się, że nie. Pod względem tego, co się dowiedziałem w grze. Ale jest podejrzana, tak jak wszyscy. Spoiler, totalny spoiler. Więc jeżeli nie chcecie tego słuchać, musicie skipnąć. Wszyscy, wszyscy pasażerowie zginęli. E, nie, <laughs> nie! Wszyscy pasażerowie są zamieszani w to morderstwo. Każdy dźgnął go po razie.
This appears to be a good lead.
W książce było zapisane jedenaście dźgnięć, jak dobrze pamiętam, i jedenastu pasażerów było. No i tutaj może być tak samo. Czy jest podejrzany? No nie.
This direction looks promising.
Nie oszukujmy się, no on jest tylko kontrolerem. Ciężko, żeby był podejrzany. Ale możliwe. Cóż, myślę, że możemy w tym momencie zakończyć nasz odcinek. Przy okazji przypominam, że możecie zostawić łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję do dalszego rozwoju naszego kanału. No i co? I widzimy się w następnym odcinku. Cześć wam!